Wybierz grupę i odpowiemy sobie na pytanie, co ta osoba chciałaby Ci teraz powiedzieć. Zobaczmy, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć. Ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że w Waszą sytuację są zamieszane pewne kłamstwa, że nie jest ona pewna tego, czego wymaga od Ciebie oraz w ogóle nie jest pewna tej relacji. I w Waszej relacji są pewne niedopowiedzenia oraz sprawy, które są po prostu ukryte. Być może jakieś oszustwa, kłamstwa. Ta osoba jest zmęczona wszelkimi oszustwami i kłamstwami i wszystkim, co jest ukryte i niewypowiedziane w Waszej relacji. Być może miały tutaj miejsce jakieś oszustwa i ta osoba ma tego dosyć, chciałaby to zmienić. W pewnym sensie jest właśnie, czuje się przebudzona do tego i może być tutaj również istotny aspekt niewierności w tej relacji. Być może jedna ze stron właśnie była niewierna tutaj i ta osoba czuje, że czas rozwiązać tę sytuację między wami. Wiadomości od Twojej osoby jeszcze sobie dopowiemy. To moje ego. Wciąż Cię kocham. Nie wiem, czy sobie poradzę. To by było na tyle, kochani. Zapraszam do kolejnych czytań i jeśli się podobało, skomentuj, zapisz film i zasubskrybuj kanał. Miłego dnia Wam życzę. Zobaczmy, jaką kartę mamy w grupie numer 2. Odwróconą siódemkę pucharów. Ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że już nie cierpi. Że chciałaby móc Ci coś zaoferować, przyjść do Ciebie z czymś. Natomiast na razie myśli nad tym wszystkim. Chciałaby pokazać Ci, że potrafi wziąć sprawy w swoje ręce i zadziałać.
Myśli teraz dużo, jest kreatywna. Natomiast nie do końca mówi Ci całą prawdę. Ona sama chciałaby się dowiedzieć więcej, być może chciałaby się dowiedzieć tego, co Ty czujesz i co myślisz na temat tej relacji. Uważa, że świetnie sobie radzisz, że masz swoje królestwo, którym świetnie potrafisz zarządzać. I ta osoba nie do końca wie, jaką decyzję ma podjąć. I ta osoba nie do końca wie, jaką decyzję ma podjąć. Nie potrafi się zdecydować, ma przed sobą dużo opcji i na razie nie wie dokładnie, co może zrobić jeszcze w tej relacji. Wiadomości od Twojej osoby to: doceniam to, co dla mnie zrobiłaś. Tęsknię za Tobą. Zapomnijmy o tym. Być może jest jakaś sprawa, coś ta osoba zrobiła, co Ciebie zabolało i prosi, żebyście o tym zapomnieli. To już tylko Ty wiesz tak naprawdę, o jaką sprawę tutaj może chodzić. Bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnych czytań. Ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że na razie woli zatrzymać wszystko dla siebie i niczym się z Tobą nie dzielić. Na razie chce po prostu trzymać się tego, co ma i zachować to dla siebie. Ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że chciałaby świętować z Tobą, związać się z Tobą, że już ma dosyć niedomówień i oszukiwania w tej relacji. Ta osoba nie dzieliła się z Tobą tym, co myśli i tym, co czuje. Uważa, że podjęła złą decyzję w Waszej relacji. Czuje się wypalona tym wszystkim i bardzo zmęczona. Chciałaby móc z Tobą naprawić tą relację, po prostu być szczęśliwa w tej relacji z Tobą, mieć z Tobą, że tak powiem, co świętować.
Chciałaby móc zaoferować Ci coś, jeśli chodzi o sprawy materialne, przyjść do Ciebie z jakąś propozycją. Natomiast ona na razie jest bardzo zmartwiona właśnie tymi sprawami finansowymi i to ją bardzo męczy. Ona czuje się wypalona i na razie nie wie, co ma zrobić. Czuje się, jakby była po prostu w pewnym sensie uwiązana w pułapkę. Natomiast chciałaby móc zaoferować Ci coś i kiedy będzie na to gotowa, to pewnie to zrobi. Na razie czuję po prostu wypalenie, zmęczenie tym wszystkim. Podjęła tutaj jakąś złą decyzję i tak to właśnie teraz wygląda z jej strony. Zobaczmy, jakie mamy wiadomości od Twojej osoby jeszcze. Planuję coś. Jesteś taka mądra. Chcę z Tobą porozmawiać. A więc to by było na tyle. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam do subskrypcji kanału, komentowania. Zapisz film na później. Jeśli z Tobą rezonował, to skomentuj. Będzie mi bardzo miło, jeśli dostanę od Was jakiś odzew, jakieś wsparcie, bo to też motywuje mnie do dalszego nagrywania. I życzę Wam cudownego dnia, ponieważ jest naprawdę pięknie. I korzystajmy z pogody, póki jeszcze możemy. Buziaczki, trzymajcie się i do następnego razu.